Iris. Część druga. Nie wiedziała, co zrobić. Tylko jedno było pewne, że jest obserwowana. Czy ma się natychmiast obrócić i zacząć uciekać? Czy może ktoś właśnie stoi za jej plecami i otrzyma cios w twarz? Oddech przypominał dyszenie, skóra była zimna, a mimo tego pot spływał po jej ciele. Nie była w stanie wymówić słowa, tak bardzo zaschło jej w ustach. Jest decyzja. Co ma być, to będzie. Już teraz nie mam na to wpływu. Nie mogę tak przecież stać w bezruchu. To będzie tylko potwierdzenie mojego lęku, pomyślała. Obróciła się tak gwałtownie, że jej buty zrobiły wyrwę w ziemi. Nikt za nią nie stał, nikogo nie było w pobliżu. Nic szczególnego w okolicy nie przykuło uwagi. Może jednak to był głupi żart? Komu mogła podpaść i za co? Od dłuższego czasu widywała się jedynie z ludźmi w biurze. Wybór zatem prosty. Ale za co? W pracy wielu mężczyzn próbowało się wysługiwać Iris, a ta oponowała, co było traktowane jako prowokacja, a wręcz atak z jej strony. Niezbyt to logiczne, ale cóż. Za ten występek nie omieszka tego zgłosić gdzieś wyżej. Po chwili usłyszała liczne trzaski podłoża. Zdecydowanie ktoś biegł na końcu wąwozu. Teraz go ujrzała, jak ucieka. Czym prędzej ruszyła w pościg, ile tchu. Prócz długości wąwozu do pokonania było także strome podejście, co znacznie spowolniło Iris. Wdrapywała się z taką zażyłością, że aż czuła ziemię wciskaną pod paznokcie od pomagania sobie rękoma. Jeszcze tylko chwila, już blisko, już prawie. Na szczycie sapała niczym lokomotywa i tu jej kolejne zaskoczenie. Ujrzała postać, którą goniła, ewidentnie czekającą na spotkanie. Sądząc po posturze, był to wysoki mężczyzna. Tyle. Ubrany w czarne szaty, długi do kostek płaszcz, koszulę, bojówki i wojskowe buty. Identyfikacja twarzy nie była możliwa, gdyż miał założony kowbojski kapelusz i chustę od linii oczu aż do szyi. Dziewczyna już nie myślała logicznie. Zaczęła rzucać przekleństwami, iść w jego kierunku, aby przekazać złość za pomocą pięści. Nie wzięła pod uwagę, że napastnik może być uzbrojony. Wściekłość wzięła górę. Będąc zaledwie 5 metrów od niego, stało się coś wręcz niemożliwego. Ziemia zapadła się pod jej ciężarem.
Teraz już wiemy, dlaczego ów jegomość stał w bezruchu. Iris znalazła się w wykopanym 2-metrowym dole, jakie niegdyś tworzyli kłusownicy. Dostrzeżenie go nie było możliwe, gdyż tak profesjonalnie został zakryty patykami oraz mchem. Upadając, coś strzeliło w jej kolanie. Krzyknęła z bólu, a ruch tylko go potęgował. Teraz zrozumiała, że to nie tylko głupi żart. Wiedziała, że jest w tarapatach i to nie małych. Dyskomfort fizyczny i psychiczny sięgnęły teraz zenitu, a dziewczyna wybuchła płaczem. Płaczem pełnym żalu, rozpaczy i złości, jedynie z przerwami na chłeptanie powietrza. Po chwili nad jej głową ujrzała nieznajomego, który zaglądał. Nadal milczał, pomimo jej bełkotu, poprzez który chciała dowiedzieć się, o co mu chodzi, czego od niej chce. Nie uronił ani słowa, tylko obserwował. Dziewczyna siedząc złapała garść ziemi i rzuciła mu w twarz. Nie pomyślała, że może tym pogorszyć swą sytuację. Napastnik nie zareagował. Popatrzył jeszcze chwilę na to żenujące, pełzające ciało w dole z umazaną twarzą od łez i brudnymi ubraniami od ziemi. Gdy już nasycił swój wzrok tym chorym widokiem, zwyczajnie odszedł. Iris została sama. Może to i lepiej. A może on nadal tam czeka, tylko poza zasięgiem mojego wzroku, burknęła pod nosem. Co by się nie działo, należy się wydostać. Tylko jak, skoro nie mogę stanąć na nogę? Mijały godziny. Dawno przestała płakać ze zmęczenia, zarazem rozumując, iż w taki sposób nie pomoże sobie. Wytarła twarz w koszulkę, wydmuchała nos i zrobiła rekonesans urazu. Kolano było opuchnięte i fioletowe, a to nie zwiastowało niczego dobrego. Już nie myślała o przyczynie dzisiejszej tragedii, tylko i wyłącznie o ratunku. Na całe szczęście wpadając w pułapkę miała założony plecak, a tam były leki przeciwbólowe. Potrójna dawka uśmierzyła ból. Pewnie na jakiś czas, ale dobre i to. Na ścianach zwisały cienkie korzenie. Wymyśliła, iż zacznie się wspinać samymi rękoma po nich. Była już w tak złym stanie psychicznym, iż rozbawiło ją to, że wreszcie do czegoś przydadzą się treningi skałkowe.
Niestety była zbyt wyczerpana, a korzenie wyślizgiwały się z dłoni, zrywając naskórek. Nie mogła się poddać. Ściemniało się, a od ziemi dało się odczuć nieprzyjemną, zimną wilgoć. Próbowała dalej. Jednak nic z tego. Zaczęła przeszukiwać plecak i wtem ją olśniło. Mały zestaw survivalowy. Bingo! Za pomocą 6-milimetrowego repsznura zrobiła drabinkę zamocowaną do korzonków węzłami samozaciskowymi. To może się udać. Napięła linki do granic ich możliwości, a na krawędzi dołu, bo tylko tam sięgała, wbiła saperkę. Wzięła głęboki oddech i wystartowała. Pomagała sobie zdrową nogą. Gorzej, jak spadnie ponownie. Ale cóż zrobić? Wybrała mniejsze zło. A zresztą i tak pogodziła się z kilkutygodniowym leczeniem. Pierwszy szczebelek testowo utrzymał jej wagę. Więc to musi się udać. Po paru minutach pokonała większość z nich, a oczy dostrzegły ściółkę. Jeszcze tylko wbić w nią saperkę, aby wciągnąć się przez próg. Mięśnie drżały z wycieńczenia. Dłonie nie miały czucia, lecz udało się. Dziewczyna wypełzła z sideł psychopaty niczym motyl z kokonu. Nikogo nie było wokoło, więc leżała spokojnie na trawie. To znaczy nie dla relaksu. Po prostu nie miała już siły wstać. Emocje, czas, głód, ból. Składowe przyczyniły się do tego. Zapadł zmrok. Śpiew ptaków o tej porze był znikomy, lecz dla Iris dopiero teraz słyszalny i kojący. Przypomniała sobie własne słowa o bezbronności natury i ludzkiej destruktywności. Chciała myśleć o nieznajomym, który ją skrzywdził, a jednocześnie nie. Istotniejsze było, że to już koniec. Najgorsze za nią. A teraz tylko dotrzeć do samochodu. Zadanie na pozór banalne, ale pamiętajmy o chorej nodze. Uraz dał o sobie natychmiast znać, gdy tylko próbowała ją obciążyć. Było to przeszywające uczucie, jakby przebijania gwoździem na wylot. Zaczęła rozglądać się za jakąś leżącą gałęzią, która miałaby robić za podparcie. Jednak było ciemno i nie widziała niczego w zasięgu wzroku. Nierozsądnym było kręcenie się wokół w poszukiwaniu. Zatem bardzo powoli zaczęła iść kuśtykając, poprzedzając to kolejną tabletką.
Męczyły ją myśli, czy aby na pewno zbir sobie poszedł, a niepokój powodował ciągłe rozglądanie się. Dzielnie szła naprzód, pomimo że w żółwim tempie. Ale jednak. Minuty leciały, a droga się dłużyła. Nic dziwnego, skoro żwawym marszem zajmowała aż godzinę. O dziwo znalazła nawet gałąź, która robiła za podparcie. Jest coraz lepiej, pomyślała entuzjastycznie. Chyba przedwcześnie pochwaliła swą sytuację, gdyż pośród kompletnej ciszy, przerywanej powiewami wiatru i odgłosami leśnych mieszkańców, nagle usłyszała dźwięk silnika. Stres opanował wszystkie myśli. To on. Czy sugerowała to panika, czy zdrowy rozsądek? Nie wiadomo. Wiemy tylko, że stawał się coraz głośniejszy, a w oddali dało się zauważyć światło pojedynczej lampy, chaotycznie podskakujące i coraz większe. Szybka analiza. Co mogę zrobić? Szczerze mówiąc, niewiele. Ale skoro wtedy nie zrobił mi nic gorszego, to pewnie nie będzie się narażał bardziej, mając na uwadze, że ktoś i tak go zobaczy lub usłyszy. Może chce przejechać obok, aby znów mnie przestraszyć. Na w razie czego wzięła gałąź w dłonie i przygotowała się do ataku. Motocykl pędził, dało się poczuć zapach benzyny i spalonego oleju. Zbliżał się, był już kilkanaście metrów od niej. Dostrzegała postać, która prowadziła. Tak, tak, to był on, zdecydowanie. Jechał wprost na nią. Nie była w stanie uciekać. Dziewczyna oparła się o drzewo, aby nie obciążać nogi. Zacisnęła palce na trzymanej broni, lecz motocyklista, będąc już prawie przy niej, pokrzyżował plany, podrywając maszynę na jedno koło, co uniemożliwiło uderzenie. Zarazem dość mocno to zdezorientowało. Sekundy, przez które dało się nawet odczuć temperaturę bijącą z silnika. Świat jakby zamarł na chwilę. Obrazy zwolniły, a czas się zatrzymał. Oczywiście tylko w umyśle Iris. Dla napastnika to był tylko szybki manewr, za pomocą którego uniknął uderzenia. A w jego chorym umyśle nawet zaczerpnął korzyść, gdyż przednie koło opadło terenową oponą na przedramię dziewczyny. Powaliło ją na ziemię, zarazem raniąc rękę. W tym momencie nie czuła bólu, gdyż organizm wydzielał wielkie ilości adrenaliny. Motocykl nie zatrzymał się, tylko popędził dalej, ciskając grudkami ziemi i ściółki spod kół. Szok był wielki, a jeździec znikał już w mroku. To wszystko było jak sen, kiedy budzisz się w środku nocy z uwagi na jego surrealizm. A jednak nie tym razem.
Iris powoli zaczynała podnosić się z ziemi, lecz nagle ręka odmówiła posłuszeństwa. Dziewczyna wydała z siebie jęk tak mocny, że łzy same napełniły spojówki. Przez kilka minut nie mogła się opanować. Jej przedramię było prawie w dwóch częściach. Krew lała się, a z rozrywanej skóry wystawała kość. Pomimo leśnej ciemności widok był straszny. Złamanie otwarte. Takie rzeczy widziała tylko w internecie. Tymczasem teraz sama jest tego posiadaczem. Dolegliwości nie dawały spokoju. Czyżby to był jej koniec? Może już nie wyjdzie z tego lasu nigdy? Nadszedł czas na najczarniejsze scenariusze. To już nie była zabawa, tylko heroiczna walka o życie. Już nie była sama. Wiedziała, że gra jest w toku, a on nie da spokoju. To psychopata. Przestań myśleć, przestań myśleć, przestań myśleć! Mówiła sobie na głos, jednocześnie płacząc i bujając się, jak gdyby miała chorobę sierocą. Natychmiast należy zatamować krwawienie, bo przecież zależy jej na ocaleniu. Zdjęła bluzę i za jej pomocą zaczęła owijać rękę. Każde dotknięcie kości doprowadzało do jęków, a przyciśnięcie mocniej pseudoopatrunku, bo w końcu tak należało, budziło histerię. Z każdą warstwą chciała odpuścić, ale przecież by się wykrwawiła. Nie ma wyjścia. A może już wystarczy? Niestety, ale krew nadal przeciekała przez opatrunek. Na szczęście z każdą kolejną warstwą dyskomfort dotyku otwartej skóry oraz kości był coraz mniej odczuwalny. Wreszcie udało się. Krwawienie zatamowane. Kończyna niesprawna, a dłoń pokryta niesamowicie ciemną, na wpół wyschniętą krwią. Siedziała cały czas na ściółce pod drzewem. Teraz należało obmyśleć jakiś plan. Słaby, ale jakikolwiek. Stan dziewczyny był tragiczny. A prócz tego nie miała pojęcia, jak ma iść z jednocześnie uszkodzoną nogą i ręką. Bicie serca powoli normowało się, organizm uspokajał, psychika dała chwilę przerwy, jednocześnie obciążając powieki. Stawała się coraz bardziej uległa i słaba. Może to wynik utraty krwi, może emocjonalnego rollercoastera, a może po prostu zmęczenia. Walczyła z tym, aby zachować czujność. Musi być gotowa. Przecież zasypiając da napastnikowi pełne pole do popisu. Jednak nie dała rady utrzymać skupienia. Wyczerpanie było tak skrajne, że w ułamku sekundy powieki opadły, a sen wygrał.
Ciąg dalszy nastąpi. Dziękuję Wam za wysłuchanie oraz przypominam o subskrybowaniu kanału. Dzięki temu będziecie na bieżąco z materiałami, a w zasadzie na bieżąco z losami Iris, które już niebawem. Do usłyszenia.